Wszyscy jadący międzynarodową, ruchliwą trasą z Łodzi w stronę Sieradza, a dalej w stronę Wrocławia, dostrzegają wyrastającą wśród współczesnej zabudowy Łasku potężną, starą kolegiatę. Były lata, że o Łasku mówili prawie wszyscy mieszkańcy Polski. Było to jedno ze sławniejszych miast w początkach szesnastego wieku. A to za sprawą Jana Łaskiego, kanclerza królewskiego, prymasa arcybiskupa Polski. Jeden z najważniejszych mężów stanu mieszkał tu, w tym mieście. Tu się wychował i to miasto należało do jego rodziny. Znaleziska archeologiczne wskazują na to, że Łask formował się w postaci niewielkiej osady już w jedenastym wieku. Należał do rodziny Łaskich. To właśnie ta rodzina wybudowała w Łasku pierwszy drewniany kościół. Powstał on w połowie czternastego wieku i nosił wezwanie Najświętszej Marii Panny oraz świętego Michała Archanioła. Rodzina Łaskich w pobliżu kościoła rozwinęła osadę, nadając jej charakter miejski. Pozyskano u króla Jagiełły prawa i przywileje miejskie. Stało się to w tysiąc czterysta dwudziestym drugim roku. Bez mała wtedy, gdy biskupi włocławscy starali się uzyskać podobne przywileje dla miasta Łodzi. Łask wyprzedził nasze miasto równo o rok w tych staraniach. Początkowe dzieje Łasku i Łodzi były bardzo do siebie podobne. Oba miasta były miastami prywatnymi. Nie ogrodzono ich murami obronnymi. Większość mieszkańców zajmowała się uprawą roli, wypasem bydła i rzemiosłem. Ba, nawet herby oba te miasta miały podobne. Łódź miała w herbie łódkę z wiosłem, natomiast Łask miał łódkę z kolumną. Był to herb Korab należący do rodziny Łaskich, do rodziny właścicieli miasta. W szesnastym wieku jednak historia obu miast płynie innymi nurtami. Łask staje się miastem znanym.
Ambitny i poważany w Polsce prymas Jan Łaski postanowił podnieść rangę miasta, a jednocześnie podnieść także rangę kościoła parafialnego do wysokiej godności. W tym celu wystarał się o przywilej utworzenia kolegiaty w Łasku. I dawna parafialna świątynia stała się kościołem kolegiackim. W kolegiacie musiało być kilka kaplic, bowiem obsługiwało kolegiatę kilku księży, tutaj zwanych masjonarzami. Utworzono także kapitułę, a proboszcz uzyskał tytuł infułata. Jednak największą sławę zyskał Łask w tysiąc pięćset piętnastym roku. Wtedy bowiem do kolegiaty została przywieziona przez Jana Łaskiego kolista niewielka rzeźba przedstawiająca Matkę Boską z Chrystusem. To renesansowe tondo przypisywane znanemu rzeźbiarzowi włoskiemu Andrea della Robbia zostało podarowane prymasowi przez papieża. Należało teraz pomyśleć o jakiejś znakomitej oprawie. I w tysiąc pięćset siedemnastym roku Jan Łaski zlecił budowę nowej świątyni. W epoce, w której panował renesans, a prymas Łaski znany był z tego, że był wielkim propagatorem renesansu, bo często bywał we Włoszech, to sięgnął jednak po wzorce gotyckie. I stworzona została tu późnogotycka świątynia, którą poświęcono w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku. Późnogotycka kolegiata powstała na miejscu tego starego drewnianego kościoła parafialnego. Gotyk kierował myśli i wzrok ku Bogu. Budowniczowie gotyku wznosili kościoły bardzo wysokie, podkreślając na każdym kroku piony. Renesans wprowadził upodobanie do linii poziomych. W kolegiacie Łaskiej styl gotycki połączony został z wpływem renesansu i na fasadzie kościoła podkreślono przy pomocy ceglanych gzymsów horyzontalne linie.
Gzyms biegnący powyżej okien świątyni. Otrzymał on kształt wąskiego fryzu złożonego z dekoracyjnych, wykonanych w glazurowanej cegle detali. Obraz korony cierniowej. W ten sposób chciano przypomnieć o męce Chrystusa, męce, dzięki której chrześcijanie zyskali zbawienie. Najpiękniej uformowano fryz znajdujący się w najwyższej części świątyni. Zachowane do dzisiaj fragmenty tego szerokiego fryzu pokazują, jakie mistrzostwo osiągnęli ci, którzy z cegły ułożyli motywy przenikających się ostrych łuków, łuków w kształcie oślego grzbietu. Upodabnia to kolegiatę Łaską do kościoła Świętej Anny w Wilnie. Tamten kościół budowano w tysiąc pięćsetnym roku, czyli w przybliżeniu, w tym samym okresie. To, co zwraca jeszcze dodatkowo uwagę oglądających świątynię, to są przypory. W żadnym innym kościele nie spotykamy przypór tak bogato uformowanych. Każda część przypory, bowiem podzielone one są gzymsem na trzy kondygnacje, uformowana została w inny sposób. Dzisiaj w murach kolegiaty dostrzegamy zaledwie cząstkę tej wcześniejszej bryły późnogotyckiej, bowiem kościół został strawiony w czasie wielkiego pożaru w tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku. Bez mała dwie trzecie kościoła runęło, grzebiąc jednocześnie piękne, stare wyposażenie. Zakrystia jest jedynym miejscem w kolegiacie łaskiej, w którym można obejrzeć dawne gotyckie sklepienia. Tak właśnie musiały wyglądać dawne sklepienia w całej kolegiacie. Były to sklepienia gwiaździste, bardzo urozmaicone. W tych sklepieniach układ gwiazd utworzony został przy pomocy profilowanych ceglanych żeber. W zakrystii jest jeszcze jedna niespodzianka. Stary, późnogotycki portal, umieszczony nad wejściem do wyższej kondygnacji.
Zniszczone części kościoła odbudowano w stylu późnego baroku. Jednak ci, którzy odbudowywali kościół, potraktowali świątynię z wielkim pietyzmem i z wielkim poszanowaniem dla tradycji. Zachowali tam, gdzie było to możliwe, te stare, późnogotyckie wątki muru. Największa część czytelna jest do dzisiaj w prezbiterium. Po pożarze dobudowano z dwóch stron nawy głównej dwie potężne kaplice. Od południa kaplicę Najświętszej Marii Panny. To właśnie tam umieszczono cudowne tondo renesansowe. Natomiast od strony północnej bliźniaczą kaplicę Świętej Anny. Kaplice są bardzo wysokie i wydaje się, że pełnią rolę szerokich naw, tworząc charakterystyczny układ krzyża. Łatwo odróżnić wszystkie barokowe części dobudowane w osiemnastym wieku do kościoła. Są one tynkowane. Barokowa przebudowa widoczna jest również w fasadzie kolegiaty. W górnej części znajduje się typowy dla baroku, miękko zarysowany szczyt, zwieńczony złocistym krzyżem. Po obu jego stronach wznoszą się wysokie, wąskie wieżyczki. Być może są one pozostałością dawnych wież kościoła gotyckiego. Wnętrze łaskiej kolegiaty pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny i świętego Michała Archanioła od końca osiemnastego wieku jest całkowicie barokowe. Najbardziej wyraziste elementy baroku to przede wszystkim architektoniczne ołtarze, ambona oraz potężne gzymsy, wielokrotnie załamujące się, tworzące ten charakterystyczny dla baroku nastrój. Są tu dwie kaplice. Ta najważniejsza i najcenniejsza jest dzisiaj w remoncie. Dopiero od października, od jesieni będzie można znów oglądać przepiękną płaskorzeźbę włoską, która jest główną ozdobą i głównym skarbem łaskiej kolegiaty. Na razie musimy zadowolić się oglądaniem zdjęć w albumach, w folderach i na pocztówkach.
Po przeciwnej stronie kościoła jest kaplica świętej Anny. Zamienia się ona w okresie Wielkanocy w grób Chrystusa. I tylko tu, w naszym regionie, można ujrzeć legionistów rzymskich. Jedną z części ich stroju jest hełm z pióropuszem. Piętnastu legionistów strzeże grobu Chrystusa w Wielki Piątek, Wielką Sobotę.